Dniem wciąż
Ja! To! Billboard Aliora mam. Taki billboard Aliora mam. Billboard Aliora mam i potem jeszcze, wiesz co ja, i wiesz jeszcze co ja jeszcze mam? Mam jeszcze takie coś. Mam jeszcze takie coś. Billboard elektroniczny. Billboard elektroniczny mam billboard elektroniczny mam z Cannes, Festiwal Cannes. I mam billboard elektroniczny, chłopie, słuchaj, to jest takie coś. Chłopie, to jest takie coś, słuchaj. Billboard Alior Bank jest elektroniczny, co nie? Jest. To billboard Alior Bank jest elektroniczny, słuchaj dalej. Słuchaj dalej, jest billboard Alior Bank jest elektroniczny, co nie? I teraz tak, posłuchaj mnie. Mam Cannes, billboard, festiwal elektroniczny, chłopie. O co ci chodzi? Powiedz mi teraz, o co ci chodzi? Aha. Tak jest.